Ho, ho, ho! Słuchajcie, nie jest żadną tajemnicą, że wielkimi krokami, takimi ogromnymi, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a tak zupełnie poważnie, święta Bożego Narodzenia to nic innego jak spotkanie z bliskimi, z rodziną. No ale jak już się z nimi spotkamy, to mamy biesiadę, a jak mamy biesiadę, to mamy wódeczkę, a jak mamy biesiadę i wódeczkę, to potrzebujemy bigosiku. Ja właśnie takowy bigosik przyrządzam zgodnie z tradycją już kilka dni przed świętami, po to, żeby był już e, najlepszy w momencie zaserwowania go na stół. E, pokrótce, wstępnie mamy cebulkę z kiełbaską, po to, żeby ją przesmażyć, żeby dodać do kapustki. Mamy też dobry kawał mięcha, którą musimy uprzednio upiec, zanim zaaplikujemy do kapustki. No i jeszcze mamy innych wiele składników. Pamiętajcie głównie o śliweczce, która jest niezbędnym elementem każdego bigosiku. Pewnie pamiętacie i wy ze swojego dzieciństwa, jak zapachy z kuchni się wydobywają, ty już szalejesz. Po czym mama mówi: nie podjadaj, zaraz będzie obiad. I ja tego nigdy nie rozumiałem. Do dzisiaj zresztą nie rozumiem, o co jej chodziło. Wiecie co? Naszła mnie teraz pewna refleksja. Musicie zadać sobie jedno bardzo ważne pytanie. Czy wy też będziecie w tym roku gotować bigos? Zdrowych i wesołych, spokojnych świąt wam wszystkim życzę. Trzymajcie się. A, zapomniałem wam powiedzieć. E, w ogóle przed nagraniem filmu trochę się popłakałem. E, nie dlatego, że padło mi turbo w B M C, bo nie mam B M ki. Tylko dlatego, że tą cebulę kroiłem, co się ją dodaje z tą kiełbasą.